Jesteśmy w następnym ulu. Niestety, no, no, połączę te filmy. Tutaj jest to ul warszawski poszerzany, poprzedni tak samo był ulem warszawskim poszerzanym. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tu, tu mrówek nie ma. Jest kratka z miodem, która była wstawiona, gdyby były głodne. Całego jedzenia nie pobrały. O, całego jedzenia nie pobrały. Pszczółki. Ul jest. Niestety, zobaczymy, jak co tam widać. Niestety jest słabszy. No trudno mi powiedzieć, co one tutaj. Jest dzisiaj ciepło, więc zajrzymy. Także to bardzo często to, co się dzieje w ulu, zależy od matki. Widocznie tutaj niestety, ale matka coś jest nie taka, bo on w zeszłym roku był słaby, teraz jest dalej słaby. Także prawdopodobieństwo, że on się poprawi, to nie istnieje. O, tak. Także prawdopodobieństwo, że one się poprawią, nie istnieje. Następnym razem jak przyjadę, to, to już takiego ocieplenia im nie potrzeba. Jedzenie mają, mogą sobie dodłubać, ale jeśli nie dłubią, jest sporo padniętych pszczół. Tak jakby zakryjemy, co może być. Może być przyczyna na przykład chorobowa, może być przyczyna, może być taka przyczyna, mogą być różne tu przyczyny. Tu raczej nie powinno nic być takiego. Mrówki też są, ale nie takim może stopniu.
Może nie w takim stopniu jak w tamtym ulu. I niestety tu na pewno siła rodziny zależy od matki. Dzisiaj nie jest może moment do tego, aby tutaj jakieś poważniejsze robić. Sprawdzimy tylko, czy prze, prze lotek jest drożny, ale ja to sprawdzałem. Lotek był drożny. Sprawdzimy jeszcze raz, żeby one sobie nie zapchały w lotku. Przechodzimy do następnego, ostatniego już ula w mojej tutaj pasiece. Miałem kiedyś więcej, ale niestety nie warto, ze względu na to, na brak pożytków. Tu jest tak, to wygląda, też jest warszawski poszerzany. Wszystkie moje ule są warszawskie poszerzane. Miałem i ostrowskiej, i wielkopolskiej. Ale ze względu na to, że nie jestem stale na pasiece, nie jestem ciągłym tutaj bywalcem, nie jestem w stanie tego tak dopilnować, żeby to miało ręce i nogi. I tutaj już jest widać, o, widzicie? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ale jedzenie jest pobrane. Jedzenie jest pobrane. Także worek. Wyrzucimy worek. No, to nie żadna nie, nie walnęła. O, tutaj jest rodzina ładna. Tu będzie coś będzie. Też jest osyp. Nie wiem, pokażę. Może to będzie widać. Może nie, zobaczymy. Jest osyp, to nie jest duży, ale jest. To trzeba będzie im to posprzątać. Więc ja to posprzątam. Jeśli będzie jutro ciepło, tak mi się wydaje, jeśli jutro będzie ciepło, tak jak dziś, to dokonam im tutaj y, sprzątnięcia. Pomogę im w tych pracach, że można tutaj będzie zamknąć. Pszczoły tutaj są dobre. Jedyny ul, ale tamten niestety to i w tamtym roku, i w tamtym roku, i, i w tym roku widzę jest słaby. Wchodzi jako słaby do gry, więc no, no i co ja mogę? No to ja mogę. No co można im wtedy powiedzieć moim pszczołom? Zawiodłem się. Zawiodłem się na was. Zawiodłem się. Czy one wybudują siłę wystarczającą na to, żeby Czy one odbudują siłę wystarczającą na to, żeby nazbierać miodu? Nie jestem tego do końca pewny, ale zawsze szansę trzeba, należy rodzinie pszczelej dać. W tym roku, jak się uda, jak się uda, jak będzie to możliwe, stworzę dwie rodziny więcej, ale to tylko dwie rodziny więcej, bo to nie ma sensu. Jest bardzo drogie utrzymanie pszczół, jest coraz tań, coraz tańszy cukier, więc to jest ul warszawski poszerzany mojej konstrukcji. Nie trzymałem w nim pszczół teraz. Może w takim właśnie ulu zagnieżdżę, za, zamontuję gniazdo, wrzucę pszczoły i zobaczymy, jak będą się one tutaj chować. Także kończąc tą wizytę, zobaczymy jeszcze, jak tutaj pszczoły kursują. No. I od razu widać, że niestety, ale tutaj jest widać, to od razu jest widać. O, widać jest od razu, że niestety, ale tutaj pszczoły nie kursują tak, jak to my byśmy chcieli, aby one kursowały. O, widać to od razu jest widać. I tym akcentem kończę relację. Kończę relację z pasieki Nowa Aleksandria. Pasieka ma nazwę Nowa Aleksandria. Kończę. Pozdrawiam wszystkich oglądających. To następ- do usłyszenia z następnej relacji.